Marek Łakowski, dzień dobry Państwu. Pan Marian Nowak, dyrektor Stacji Pogotowia Ratunkowego w Częstochowie. Dzisiaj jest gościem w sieci. Dzień dobry, panie dyrektorze.
Dzień dobry.
Miasto przekazało już trzecią karetkę dla, dla Ukrainy, tak to można powiedzieć. A to jest pana pomysł, to pan wychodzi z taką inicjatywą, czy to szef miasta pana prosi, panie dyrektorze, może byśmy coś tam pomogli tym lwowiakom?
To jest inicjatywa odgórna, bym tak to nazwał, dlatego że to są zapytania z Ministerstwa Zdrowia, czy możemy bez szkody dla zakładu przekazać karetkę, czy ewentualnie jakiś sprzęt medyczny na Ukrainę.
Mhm. I pan bez szkody już przekazał trzy karetki.
Tak jest, uważam, że bez szkody, dlatego że Ministerstwo Zdrowia później nas wspomaga, dając dotacje celowe na zakup nowej karetki.
Mhm. Rozumiem.
Oczywiście jest to z pewnym opóźnieniem, ale, no mi, ale ta współpraca jest i jest to koordynowane centralnie.
Ale jest ta współpraca, czyli warto pomagać. Mhm.
My już nie przewozimy tych karetek, tak jak było w pierwszym przypadku, bezpośrednio na Ukrainę, tylko przekazujemy do Rządowego Centrum Rezerw Strategicznych i, i oni już tam i oni już konwojem zajmują się przekazaniem tego na rzecz Ukrainy.
Przyjeżdża jakiś kierowca, zabiera. Mhm. A jakbym zapytał o tą karetkę teraz przekazaną, to jest w bardzo ciężkim stanie ta karetka?
Także
Czy, czy to jest dobry sprzęt, ona jeszcze posłuży wiele lat?
znaczy to już jest sprzęt wycofany z ratownictwa medycznego.
A dlaczego?
No dlatego, że to jest karetka dwa tysiące dziewiąty rok, to ona już nie jest niezawodna.
Mhm.
Ona jest sprawna, technicznie jeździ, jest w rezerwie. Zawsze się coś może zepsuć,
Mhm.
czy serwisowanie, czy, czy, czy zabezpieczenie medyczne i potrzeba większej ilości sprzętu, więc ten sprzęt jest wykorzystywany, chociaż rzadko.
Czyli karetka jeździ, rozumiem. Mhm.
Natomiast jeżeli mam perspektywę, że za tą karetkę będę mógł kupić nową, no to oczywiście no, tu nie ma wielkich dylematów.
No ale za tą karetkę pan nie kupi nową, bo pan, z tego co wiem, wartość tej karetki oddanej to siedemdziesiąt tysięcy około, czy ponad siedemdziesiąt.
Ale z ministerstwa mam obiecane pół miliona.
Mhm. No to dobry interes. siedemdziesiąt tysięcy za pół miliona to dobry interes. Dobrze. Jaką pan dzisiaj dysponuje flotą, jeśli chodzi o, o, o tabor?
Staramy się utrzymywać y, około czterdziestu ambulansów y, na stanie. Y, to zabezpiecza nasze potrzeby, zarówno jeżeli chodzi o ratownictwo medyczne.
Mhm.
Y, przypomnę, że mamy siedemnaście zespołów ratownictwa medycznego, ale do tego mamy transporty międzyszpitalne, transporty sanitarne, zabezpieczenie imprez medycznych i te czterdzieści ambulansów to jest łącznie z rezerwami, to nam wystarcza.
Mhm.
Więc jeżeli y, pozbywamy się jakiegoś sprzętu, czy kasujemy, to oczywiście uzupełniamy y, nowym sprzętem. Y, W tym roku już kupiliśmy dwa nowe ambulanse.
Karetek starcza, a czy lekarzy starcza do tych karetek?
Lekarzy, tak jak wszędzie, jest zbyt mało i, i, i braki są, aczkolwiek nie są aż tak duże, jak w niektórych rejonach Polski, gdzie zabezpieczenie w lekarzy jest na poziomie pięćdziesiąt procent.
No wiem, że ogłoszenia państwo dajecie, szukacie tych lekarzy. Mhm. Mhm.
U nas jest na poziomie przynajmniej dziewięćdziesiąt procent, więc uważam, że to jest dobrze.
I zdarza się, że dyrektor stacji pogotowia wyjeżdża z zespołem medycznym, bo brakuje lekarzy?
Nie zdarza się, nie mhm. może być, ale y, zabezpieczenie medyczne jak najbardziej. Y, Czy mecze żużla, Rakowa, jak najbardziej w tym uczestniczę, dlatego że tu jest najbardziej trudno pozyskać lekarza, żeby przyszedł mi na pięć sześć godzin, bo tyle to trwa.
Mhm. Mhm. Dobrze. Dobrze. No to porozmawiajmy o upałach. Idą upały, to dosyć wysokie temperatury. Jak się chronić, jak sprawić, żeby ci ratownicy medyczni mieli mniej wyjazdów?
No to, to nie mamy, nie, nie ma,
Nie ma tu żadnego podtekstu. Ja nie myślę, żeby sobie odpoczęli, żeby nie pracowali. Nie, nie. No chodzi o to, żeby...
<laughs> nie mamy tutaj wielkiego wpływu na, na ilość wyjazdów.
Mhm. No ale przy upałach jest więcej wyjazdów chyba, tak?
Do, do, tak, no do, do upałów musimy się przyzwyczaić.
No, zasłabnięcia.
Mhm. Zmiany klimatyczne są nieuchronne, więc przynajmniej w przewidywalnej przyszłości te anomalie pogodowe, przeróżne burze, grady czy upały mhm. nadzwyczajne będą. No my jesteśmy do tego przygotowani organizacyjnie, natomiast pytanie, czy nasi mieszkańcy są do tego przygotowani i wiedzą, co robić.
Co robić? No właśnie, gdyby pan teraz jako lekarz już podpowiedział seniorom chociażby w sobotę, w niedzielę będą dosyć duże fale upałów, jak się zachować, wychodzić do godziny, tak?
Przede wszystkim, czy, czy, czy przyjmują odpowiednią ilość płynów.
To ja zapytam o kawę, bo często seniorzy mówią, ale ja pięć kawek wypiłem rano. Kawa chyba nie jest takim płynem, która może wodę zastąpić, tak? Bo to jest takie mylne troszeczkę.
Nie, no, powiedzmy, to w każdym płynie to, to, to większość jest wody.
No jest, jest, ale często słyszę od lekarzy, że proszę pana, kawę to odstawmy, pijemy wodę, bo to jest ten płyn, który schładza chociażby.
E, to, tu nie, nie, nie podzielam tego e, poglądu.
Nie. Co lekarz to opinia?
Według, jak u prawników, e, <laughs> nie wytykając. E, natomiast według ostatnich badań e, kawa nie jest szkodliwa dla organizmu.
Mhm.
E, Ma dużo antyoksydantów, picie nawet kilku kaw dziennie e, to nie działa szkodliwie na organizm.
Lepiej zimną kawę, czy lepiej gorącą kawę?
Znaczy w ogóle jeżeli chodzi o, o, o rzeczy gorące, wrzątek, to one są szkodliwe dla organizmu.
Mhm. No wrzątek tak, tak, no wrzątek to nie.
Tak samo jak ciepło, tak? Opalanie to jest szkodliwe dla organizmu. To jest jakaś niezdrowa moda, która się utrzymuje, a szczególnie jeżeli ktoś doprowadza do poparzenia słonecznego, no to, to już jest choroba, tak?
Mhm. Dobrze, seniorzy powinni wychodzić z domów, yy, czy, czy raczej gdzieś do południa, do dziewiątej, dziesiątej, potem dopiero po południu?
Dobrze, że pan to podkreślił. Powinni wychodzić, ale o odpowiednich porach.
Tak.
Yy, czyli yy, nie w południe, nie w pełnym słońcu, gdzie szczególnie yy, na ulicy, gdzie przy tej betonozie yy, to ta temperatura tak.
Mhm.
jest jeszcze większa. Yy, muszą pamiętać o tym, żeby się odpowiednio nawodnić, żeby mieć nakrycie głowy, yy, bo to też jest ważne.
I telefon komórkowy, gdyby trzeba było wezwać szybko pogotowie.
Yy, naładowane.
Naładowany. Mhm.
Tak jest. Telefon komórkowy w tej chwili, mimo licznych wad, w ratownictwie ma zastosowanie.
Nie tylko kawą.
Tak samo już zbaczając z tematu, wychodząc na grzyby, do lasu, w tej chwili nie mamy problemu, żeby namierzyć właściciela telefonu komórkowego, jeżeli zadzwoni.
Mhm.
Już nie potrzebujemy żadnych zgód, robi się to automatycznie. Jeżeli zadzwonię z telefonu komórkowego na sto dwanaście, o, tak jest.
I nie wiem, gdzie jestem, gdzieś jakiś duch, trzeci, czwarty, ale my już wiemy.
Operator namierzy to według współrzędnych geograficznych i wiemy, gdzie danego obywatela szuka.
A zdarzają się wyjazdy do grzybiarzy, gdzieś środek lasu? Zdarza się.
Oczywiście, że tak. Ja sam miałem taki przypadek. Pojechaliśmy z żoną na wycieczkę rowerową i nagle, nie, na, na spacer rowerowy i nagle zauważyliśmy pożar w lesie.
Na grzyby? Mhm, mhm, rozumiem.
To było, jak się okazało, czołgowisko na Stradomium były, gdzie też zadzwoniłem na sto dwanaście i mówię, że nie wiem, gdzie jestem, no, no jestem tutaj w jakimś terenie, proszę mnie namierzyć.
Mhm. Mhm.
I rzeczywiście błyskawicznie namierzyli, spytali się tylko, czy w okolicy jest schron. Mówię, tak, obok niego stoję. No to już wysyłamy zastęp i zastęp w, w ciągu...
I tu jest moja ciekawość. I co, nie rozpoznali głosu dyrektora swojego? Czy to jest tak, że dzwonimy i Białystok odbiera albo Sosnowiec, bo tak nieraz jest, tak?
A nie, nie, nie. Dzwoniłem... Nie, nie, dzwoniłem na sto dwanaście. To polega na tym, to nie odbiera dyspozytornia.
Właśnie. I nie wiadomo, kto odbiera. Warszawa, Łódź. Mhm.
sto dwanaście to są operatorzy Numerów alarmowych, którzy dopiero przekazują później mhm. zlecenie na dyspozytornię. W tym przypadku,
I to opóźnia niestety chociażby wyjazd po, po, do pomocy.
no w tym przypadku przekazali na straż pożarną, nie była tam potrzebna mhm. pomoc medyczna. Gdyby była potrzebna pomoc medyczna, to jednocześnie mogliby przekazać na dyspozytornię medyczną. Czy to przedłuża? Jeżeli to jest
No, gdzieś czytałem, że o czterdzieści sekund wydłuża wyjazd.
To jest w systemie informatycznym. Teoretycznie, tak, jeżeli operator zbierze dobry wywiad, prześle to systemem informatycznym do dyspozytora, żeby on drugi raz nie musiał się pytać imię, nazwisko, gdzie jest miejsce zdarzenia, to tak jak to było przeliczane, może to wydłużyć piętnaście dwadzieścia sekund, tak?
Mhm.
Bo dyspozytor i tak musiałby te dane zebrać.
Też.
Dyspozytor tylko ma pogłębić wywiad medyczny, natomiast podstawowe dane ma już w tak zwanej formatce informatycznej przesyłane. Czyli te informacje, które zebrał
Dyspozytor.
dyspozytor na sto dwanaście, są przesyłane po to, żeby nie powtarzać tego.
Mhm.
Yy, Więc yy, nie uważam, żeby to...
Było to potrzebne? Ale było to potrzebne pana zdaniem? No bo tu była dyspozytornia, tak? Pani, która przyjmowała, wiedziała doskonale, aha, do Pużaka ulicy, czy jakąś partyzantów, czy jakąś inną, tam trzeba dojechać, tam dojechać. I, i ona wiedziała, gdzie wysyłać tą karetkę. Czy to było potrzebne, te zmiany?
Znaczy, sama idea systemu sto dwanaście jest słuszna. Tak? Mhm. Yy, dlatego, że zdarza się, ostatnio też mieliśmy taki przypadek yy, ośmioletniego dziecka, które zadzwoniło na sto dwanaście, yy, że mamusia się przewróciła w łazience i, mhm. i się nie rusza. Tak? Yy, I to dziecko wiedziało, że trzeba zadzwonić na sto dwanaście. Yy, I reakcja yy, była szybka. Dlatego, że ta akcja informacyjna, ta powszechność numeru sto dwanaście, że jak się coś dzieje, obojętnie co, to może zadzwonić na sto dwanaście. Idea jest jak najbardziej yy, słuszna.
No nas dzwoniących denerwuje czasami, że ktoś a imię i nazwisko, a, a co się stało, a czy pacjent i cały, a pomocy tej jeszcze nie ma i cały czas ten wywiad. To nas trochę denerwowało, panie dyrektorze, ale rozumiem, że taka jest potrzeba, taka jest procedura i, i tego nie unikniemy.
Yy, tu też yy, nie do końca tak jest. Yy, to, że dyspozytor pogłębia wywiad, yy, to nie znaczy, że zespół już nie wyjechał.
Mhm.
Bo dyspozytor ma możliwości zadysponowania zespołu i mówi: jedźcie tam i tam, bo tam jest zagrożenie życia, a w międzyczasie jeszcze pogłębia wywiad.
Naciska guzik. Rozmawia.
Przez to jeszcze zbieramy y, informacje od dzwoniącego, y, na jaki numer y, oddzwonić, w, w razie czego, z kim się kontaktować y, w sprawie pacjenta.
Bo Państwo macie już lokalizację tego telefonu, skąd jest dzwoniony, dlatego
Na tą, tak, lokalizację, ale też na przykład do kogo oddzwonić, tak? Co się dzieje z pacjentem, kto się y, nim opiekuje.
rozumiem.
Y, więc y, to, że dyspozytor jeszcze rozmawia przez telefon, to nie znaczy, że zespół nie wyjechał.
Dobrze, to jeszcze jedno pytanie o pielgrzymki, bo teraz sezon pielgrzymkowy i tak się zastanawiam, bo jeżeli Państwo wyjeżdżacie gdzieś na imprezy masowe, organizator opłaca, prawda?
Tak.
Opłaca karetkę sześćset, tysiąc złotych, nie wiem ile taki zespół, na ile godzin, ile to kosztuje, ale, ale czy Państwo macie jakieś profity, więcej pieniędzy, bo pielgrzymi z Polski przychodzą, bo jest więcej wezwań, bo więcej macie tej pracy?
Nie. E, mamy stały ryczałt y, dobowy y, na zespoły ratownictwa medycznego i z tego powodu, e, że Częstochowa jest miastem pielgrzymkowym i że tych interwencji jest w sezonie więcej, nie mamy.
Mhm. Mhm.
Był zamysł, tak to można w tej chwili nazwać, bo to nie doszło do skutku, utworzenia zespołu motocyklowego, który w sezonie od maja do września by działał, czyli żeby szybko na przykład w tłumie docierał, w korkach.
Dotrzeć chociażby na szlak jakiś. Mhm.
Niestety nie, nie doszło to do skutku. Tak samo nie mamy dodatkowych zespołów w sezonie. Natomiast jeżeli jakieś rzeczywiście, no to no są, no, społeczność pielgrzymkowa też się składa z ludzi chorujących.
A wyjazdów jest więcej, rozumiem, tak? W lipcu i w sierpniu. Dobrze. To na zakończenie zapytam, czy remonty dróg przeszkadzają Państwu w dojeździe do, do potrzebującej osoby? Mówię tu o D K dziewięćdziesiąt jeden, czterdzieści sześć.
Bardzo. Muszę powiedzieć, że kierowcy nauczyli się już robić korytarze życia, natomiast nie zawsze jest to możliwe.
Mhm.
A jeżeli mamy tylko jeden pas i oni nie mają gdzie się usunąć,
I tak będzie na trasie czterdzieści sześć, która nawet jak będzie wyremontowana, niestety będzie tak nie inaczej.
też widzę to zagrożenie, bo mhm. przez te wysepki, wysokie krawężniki, yy, tam nie bardzo będzie gdzie uciekać. Tak samo jak yy, obecna siedziba przy Kilińskiego straciła swoje atuty, yy, że jest w centrum miasta.
Mhm.
Yy, nam jest ciężko wydostać się yy, z siedziby, yy, bo wiadomo, jak ulice Kilińskiego, Dąbrowskiego wyglądają.
że kierowcy nie mają gdzie się usunąć, bo albo są parkingi, albo słupki.
A gdzie by pan chciał mieć siedzibę? Gdzie by pan miał chciał siedzibę? Jaka by była najlepsza?
Jest w tej chwili pomysł, który jest realizowany już, budowy nowej siedziby w bazie na Warszawskiej.
Mhm. I będzie jeszcze lepiej? Szybciej?
A zdecydowanie Warszawska mhm. na tym odcinku to, to można powiedzieć, że jest arteria. Tam utworzenie korytarza to jest żaden problem.
Mhm.
Z siedziby do Placu Daszyńskiego na sygnałach to góra dwie minuty się da przejechać.
Pięknie, pięknie dziękuję za rozmowę. Pan Marian Nowak, dyrektor Stacji Pogotowia Ratunkowego w Częstochowie, był gościem w sieci. Dziękuję bardzo.
Dziękuję.